Witam, AltumPolska z tej strony. Dzisiaj jesteśmy na takim osiedlu, gdzie mamy drzwi Laporte, ale jak widzicie z czarnymi klamkami, z, czarny, z, z, z czarną rozetą. Ciemne drzwi. No i dokładamy, dokładamy tutaj o, zamek dodatkowy, pomocniczy. Hmm, czyli on będzie wchodził sobie tutaj, tak? Także musimy to wszystko roznitować. Zdejmujemy płytę czołową i, i będziemy montować pomocniczy zamek. Troszkę Wam pokażemy i pokażemy jaką rozetę, bo też mamy czarną rozetę, yy, więc pokażemy, jak to montujemy. No dobra, no przepraszam, nie miałem czasu yy, nagrywać za dużo, yy, bo było bardzo dużo pracy z tym, a dzisiaj nam się bardzo spieszy, więc widać, o, taki jest efekt na zewnątrz. Tu oczywiście tradycyjnie musieliśmy podfrezowywać otwory, na dole zresztą też, bo też klientowi źle się zamykał ten dolny zamek. Tu wygląda tak, więc myślę, że to jest bardzo fajnie zrobione, dobrze wygląda. No i od wewnątrz oczywiście tak. No tutaj było całe, całe to przez nas wycinane, więc no trochę, trochę zabawy z tym jest. Takiego rzeźbienia, że tak powiem, a to wszystko w ręku się robi, więc to jest dość, dość uciążliwe. No dobra, tu mamy cztery K S a, bardzo zacną wkładkę. Klient sobie zaży-, zażyczył taki kolor, mosiądz polerowany, więc, więc tak jest, jak klient sobie życzy. Także zapraszamy, robimy również, jak widać, czarne z czarnymi, y, szyldami, y, rozetami, y, drzwi. Nie ma z tym żadnego problemu. Dziękujemy bardzo.